Cześć! Cześć, z tej strony ja i witam was po raz kolejny na moim kanale. Jakby ktoś miał takie lekkie zastanowienie się, ej, co się dzieje, czego masz tak ciemno w pokoju, na prąd cię nie stać? No nie stać, bo jestem studentem, ale tak swoją drogą to jest to takie ustawienie kamerki oraz oświetlenia tak jak mam na streamie, ponieważ to wygląda całkiem dobrze na streamach. I wszystko byłoby spoko, gdyby nie fakt, że ten Morty wygląda, jakby chciał pożreć moją duszę i lekko mnie to bardzo niepokoi, jeśli mam być szczery. Chyba zadzwonię po tym filmiku po jakiegoś księdza. Ale tak nie przedłużając, to stwierdziłem, że ej, jest godzina dwudziesta dwadzieścia dziewięć, nagram sobie jakiś spontaniczny filmik, pijąc do tego przy okazji kawę. Co nie jest chyba specjalnie zdrowe o tej godzinie, ale ktoś tym przejmował i stwierdziłem, że ej, dzisiaj mam zamiar się lekko pośmiać. I stwierdziłem, że wejdę na bardzo popularną w naszym kraju platformę aukcyjną, która zwie się Allegro i wpiszę w niej bardzo znaną chyba dla widzów tego kanału oraz generalnie tego typu kontentu na YouTubie frazę w wyszukiwarce na tej oto stronie internetowej, a mianowicie komputer gamingowy. Sprawdźmy, co się tam znajduje, ile tracimy na takim komputerze, czy faktycznie może czasami się taki komputer opłaca kupić, może, może jakieś perełki ciekawe znajdziemy, nie wiem. Zobaczmy. Okej, coś tam się tutaj załadowało i ja już widzę ładną perełkę na początku, ale tak jeszcze lekkie sprostowanie. Jak coś, to będziemy brali pod lupę tak naprawdę tylko komputery, które ktoś faktycznie kupił. Nie będziemy na przykład sprawdzali tego ogłoszenia, które mimo tego, że się pokazuje się bardzo wysoko, jest pokazane, że niby super cena, tego nikt nie kupił. Więc nie bierzemy tej oferty pod uwagę, ale na przykład komputer gamingowy Ryzen R T X, trzydzieści dwa gigabajty ramu, dysk tysiąc, Windows jedenaście ktoś kupił. Kupiło to sześć osób. Zobaczmy, jak bardzo to sześć osób się wkopało. Wchodząc w ogłoszenie widzimy od razu piękną obudowę L E D R G B, jakiegoś Thundersa G T X-a. Widzimy tutaj Ryzen siedem. What? Niemożliwe. Idziemy dalej. Widzimy A... O Jezu. Widzimy Asus Prime'a. Okej, przynajmniej tyle, że pokazuje nam gościa, jakie tu się podzespoły faktycznie. Miejmy nadzieję, że to faktycznie one. Mamy R T X trzydzieści sześćdziesiąt, wersję gigabajtową. Tu chyba nie widać, ile, ile to jest gigabajt wersja, nie jest na tym pudełku niestety. Chyba że jestem ślepy, nieważne. Potem mamy co? Potem mamy... Yy, tri-, nie, nie są tridenty. Potem mamy ramy, to niby trzydzieści dwa gigabajty, zobaczcie, ciekawe jakiej prędkości. Potem mamy inną obudowę już na początku? Okej, to jest tylko z innymi kolorami. A mamy obudowę L E D. Mamy dysk tysiąc, ma...
<laughs> Zaczyna się, mamy bandytę, mamy bandytę. Idziemy dalej. Mamy gry, mamy gry komputerowe. Każdy z nas kocha gry komputerowe. Mamy tutaj Counter Strike'a, mamy tutaj Symulator Cowboya, mamy tutaj Tomb Raider, Valhalla, Far Cry'a, Fortnite, trochę stare zdjęcia oraz Kanye West. To nie jest Kanye West, tylko to jest jak Johnny Silverhand, czyli Keanu Reeves, przepraszam. Windows jedenaście Pro, wow, ja w ogóle na pudełko po Windows jedenaście Pro? Serio? Bez kitu. For Workstation? To ja to pudełko pierwsze w życiu widzę. Potem mamy co? LEDowe, Ryzeny, LEDy i pokaźny zestaw złączy. Okej, dobra, idziemy dalej. Idziemy teraz do pięknego opisu. I co nas wita? Widzimy, że zestaw komputerowy jest nowy. Okej, schodzimy dalej. I co tutaj jest w opisie? Ultra wydajny komputer dla gracza. Komputer gamer Ryzen siedem Pro. What? W komputerze zainstalowana jest najnowsza i ultra wydajna... <laughs> Czeka najnowsza i taka ultra wydajna. No dobra. Karta graficzna R T X trzy tysiące sześćdziesiąt dwanaście gigabajtów D D R sześć. Zabrakło ci tam G, mordo. Ja to poprawię to zaraz po tobie. Najnowszy system operacyjny Windows jedenaście Professional, sześćdziesiąt cztery bit. Pełna dożywotnia licencja elektroniczna. Hmm, ciekawe czy go kupił. Czy może jednak wpisał coś w Google typu How to Active Windows dziesięć C M D. Ciekawe co zrobił. Obudowa ze szkła hartowanego z czterema wentylatorami R G B. O, to jest ciekawy deal. Oraz super prezenty plus Bluetooth plus Wi-Fi. Wartość sto złotych. Wow, dobra, idźmy dalej. Parametry i zalety. I tutaj się robi całkiem ciekawie, ponieważ mamy tu na przykład Ryzena na A M cztery, Ryzen siedem pięć tysięcy siedemset X, czyli dosłownie model niżej niż mój, który kosztuje chyba teraz lekko koło osiemset złotych. Ok, idziemy dalej. Grafika to R T X trzy tysiące sześćdziesiąt, dwanaście gigabajtów D D R sześć, no G D D R sześć, ale okej. Ultra wydajność, wow, czy taka ultra? No, nie powiedziałbym, są już lepsze wybory w tych cenach. I ta karta chyba kosztuje coś koło tysiąca dwieście złotych. Ok, idziemy dalej. Pamięć gamingowa. Są gamingowe pamięci? Okej, nieważne. trzydzieści dwa gigabajty RAM, D D R cztery, trzy tysiące dwieście <laughs> gigaherców? Jezus Maria, boję się tej pamięci. Ja i to nawet, nawet taki, nie ma nawet taki D D R pięć, nawet nie wiem, czy takie D D R sześć będą tak, taki, po, po, o takich prędkościach. Dobra, okej. Szybki dysk tysiąc, M dwa. Szkoda tylko, że nie powiedział, jak bardzo jest szybki, ale zakładając, że to jest M dwa, no to pewnie będzie jakieś, nie wiem, półtora, dwa tysiące, bo takie są dyski mniej więcej M dwa, te, te, te z tych tańszych. Karta dźwiękowa Realtek, to chyba nas nikogo nie interesuje. Mocny, wydajny zasilacz, osiemset pięćdziesiąt watów. Mocny, wydajny zasilacz, osiemset pięćdziesiąt watów. Okej, idziemy dalej. Nie żeby coś. Nowoczesna obudowa ze szkła hartowanego. Okej. Windows dziesięć oryginalny, szybka realizacja, hit sprzedaży. Co tutaj mamy? Komputer dla wymagających graczy. Okej.
Na tym komputerze faktycznie dałoby się pograć. Na pewno jest bardzo fajny procesor. Karta też jest, no nadal jednak wydajna, nie oszukujmy się, jest całkiem ta karta nadal spoko, ale jednak chyba nie parowałbym takiego procesora z taką płytą główną, ponieważ to jest Asus Prime B czterysta pięćdziesiąt. Ta płyta główna ma bardzo biedną, ale to biedną sekcję zasilania. Ja trochę bym się szczerze bał tego na tym używać. Jestem ciekaw, czy na tej płycie w ogóle byłby jakiś throttling, jeśli chodzi o sekcję zasilania. Mam nadzieję, że nie, że to, że to się nie dzieje osobom, które ten komputer kupiły. Oraz taki mały haczyk, na tej płycie nie wykorzystacie jakby pełnego potencjału procesora, ponieważ ten procesor ogarnia jakby P C I cztery zero, a ta płyta główna ogarnia maksymalnie P C I trzy kropka zero. Czyli teoretycznie chyba nawet nie wykorzystam pełnego potencjału tego R T X-a, ale to będzie chyba dosłownie spadek koło dwóch albo trzech procent maksymalnie, albo nawet i mniej, więc nie jest tak źle, ale jakby ktoś kiedyś z was w przyszłości miał taki komputer i chciał kiedyś wymienić jakąś kartę graficzną jakąś mocniejszą, to mógłby mieć lekki problem w takim sensie, że po prostu, no, potencjału karty byście nie wykorzystywali. W takim oto krótkim sposobem, ale ma Aura Sync, czyli się świeci. Okej, to dobrze. Obejrzysz nowe filmy cztery K? Myślę, że filmy cztery K to ja mogę obejrzeć tak samo na moim dziesięcioletnim iPadzie, ale dobra, nie będę się z panem kłócił w komentarzach. Najlepsze podzespoły, najlepsza wydajność, komputer z nowych podzespołów. Jeżeli jest faktycznie z nowych podzespołów, to okej. Spoko, rozumiem, szanuję. I mamy gry komputerowe, to już wcześniej patrzyliśmy, tu jest Keanu Reeves. <laughs> Keanu Reeves, um, Ryzen siedem, tak, to jest Asus B czterysta pięćdziesiąt, tak jak mówiłem. Ale fajne jest akurat to, że on podaje konkretne jakby podzespoły, które się w komputerze znajdują. To jest plus, bo mało kto tak robi. Przynajmniej jest człowiek z nami szczery, ale ja bym chyba temu bandycie nie za bardzo ufał, jeśli mam być szczery. Mam takie lekkie przekonania w moim głowie. Oraz, hmm, teraz takie pytanie, co teoretycznie możemy mieć w tej cenie? Ale uwaga, dostajemy jeszcze w gratisie odbiornik Bluetooth pięć zero, ok. Oraz kartę na Wi-Fi, no, i to, i to jest warto, wartość sto złotych, tylko do końca miesiąca otrzymujesz je gratis. No. <laughs> Gratis to uczciwa cena, wcale to nie jest tak, że za nie tak naprawdę płacicie, tylko macie tak jakby taki fake gratis. Ale dobra, zobaczmy sobie na przykład na, na, przykład na, na takiej stronie, nie wiem, kto jest taki u nas popularny w miarę w Polsce, nie wiem, na przykład Tech Lipton. Co Lipton oferuje nam w cenie czterech tysięcy złotych? I oczywiście taki sprzedawca na takim komputerze musi zarobić, ale zobaczmy, jak wielką różnicę możemy mieć, biorąc same części, jeżeli kupując takiego gotowca z Allegro, który ma bandycki zasilacz, nie wykorzystacie maksymalnego potencjału karty graficznej oraz potem możecie mieć problem. Eee, trochę pan nie powiedział, jakie to są pamięci, jakie są prędkości, ponieważ tu jest niby częstotliwość szyny pamięci, które ma jakieś widełki?
O Jezu, okej, good ramp, okej, czyli chyba macie w miarę random, co dostajecie w tym komputerze. Okej, przegląd zestawów, przeglądy na sierpień. No i co mamy w przeglądach na sierpień? Bla, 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 komputer za trzy tysiące dziewięćset. No i co? Oj, o Jezu. Okej, widzę, że mam to lekko gorsze C P U, ale to jest dosłownie chyba różnica w cenie dwieście złotych, ale mamy już płytę główną, która wykorzysta potencjał, potencjał tego procesora, ponieważ tam jest P C I cztery zero, czyli możemy tam wsadzić o wiele lepsze karty graficzne, jakby, że po prostu będzie miało to po prostu le-, lekko większy sens. Mamy tam też, też trzydzieści dwa gigabajty ramu, ale już szybsze, bo trzy tysiące sześćset megaherców, o wiele, wiele mocniejszą kartę graficzną, która dosłownie ją z tego R T X-a zgniecie z planszy, zasilacz, który najprawdopodobniej nam nie wybuchnie, oraz obudowę, której znamy model. Więc trochę, trochę chyba ten zestaw się niespecjalnie opłaca, ale kto by się spodziewał? Dobra, jakby, okej, to oceniam go negatywnie. Idziemy dalej. Co mamy dalej na Allegro? Idziemy teraz... O! <laughs> Zestaw komputer gamingowy i siedem, szesnaście giga RAM, pięćset dwanaście S S D, Windows dziesięć i mamy na okładce tak. Konku- o, tu się pokazało. Komputer. Oj. Co się stało? To się dalej nagrywa? Nagrywa, okej. <laughs> Okay. Po pierwsze, po pierwsze jest nakładka super cena. Jest komputer, R G B komputer. Jest klawiatura, myszka, słuchawki, chyba z Rossmanna oraz jakiś gaming monitor. Yo, i siedem, i H D. To nie może być prawda. Nie, to nie może być prawda. Nowy komputer, nie, ja ci nie wierzę. A ci absolutnie nie... Monitor Samsung, jakiś tam bla bla bla, jakiś tam dwadzieścia cztery cale. i siedem, cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt. Okej, super. Ja myślałem, że to jest żart. Ziomek do kompa za dwa tysiące złotych, który ma niby jakiś monitor z dupy, ale on, ile on kosztował, jak był nowy ten monitor? Sprawdź, ile on kosztował, jak był nowy ten monitor. Cztery, on kosztował czterysta złotych. Nawet, nawet, nawet można go kupić jako nowy. Wsadził i siódemkę oraz Integrę. Tam nie ma dedykowanej karty graficznej. Płyta główna, model marki płyta główna. Nie znamy płyty głównej, bo nie, bo po co nam to jest. szesnaście giga ramu D D R trzy, bo tam D D R cztery nie ma. tysiąc sześćset megaherców, taka standardowa prędkość jak na niego. S S D, dysk marki dysk, pięćset gigabajtów, zasilacz A T X czterysta watów, Boże. Ale podał nagle model obudowy z dupy. Wow! Epicko oraz na pewno legalny Windows dziesięć. Dlaczego warto? Nie warto! To po pierwsze. Jako jedyni udzielamy trzy sześć miesięcy gwarancji na wszystkie nasze komputery i zestawy. Ja bym się bał, bo to na pewno nie jest komputer nowy, nie ma szans. Posiadamy dużą wiedzę, nie posiadacie wiedzy. Kupują u nas gwarancję żywotnego wsparcia technicznego, ważniejszych problemów. W każdym momencie można prezentować.
To nie są... <laughs> Boże, co ja widzę? Głowa mi się pali. Ten pierwszy komputer to był nic w porównaniu do tego. Tam, tamten pierwszy komputer jeszcze można było przeżyć, co się pokazał, a ten jest tragiczny. Czytamy piękny opis procesora. Procesor Intel Core i siedem, cztery rdzenie, osiem wątków, bo on ma osiem wątków jak coś, tak tylko wam spoileruję. To jednostka, która sprawdzi się idealnie w obróbce grafiki i wideo. Nie powiedziałbym, ale także w codziennym użytkowaniu oraz grach. Szeroki zakres taktowania oraz osiem wątków do dyspozycji to znakomite parametry do najbardziej wymagających zastosowań. Ostrzegamy przed nieuczciwymi praktykami konkurencji, gdzie kom- komputery montowane są procesory drugiej generacji. Na przykład dwa tysiące czternasty procesory są sprzedaży dwa tysiące jedenasty rok, a wasze są z dwa tysiące trzynastego albo czternastego roku. Czego taki bycie ludzi? Nie są w stanie wydajnie pracować na dzisiejszych programach i grach. My używamy procesorów czwartej generacji wzwyż. A czego nagle mówicie o jakiejś piątce czwartej generacji? Co to jest za jakieś uniwersum? Który to jest rok, rok, rok tego procesora? A w którym roku ten procesor wyszedł? Chyba w dwa tysiące czternastym albo trzynastym. trzynasty! O Jezu, jeszcze lepiej. <laughs> Nie, to się po, nie, to się nie, nieźle wkopaliście. Wiesz, dwa lata różnicy. Karta graficzna. Okej, teraz najważniejsze. Opis karty graficznej. Dzięki wbudowanemu procesor, procesor układowi graficznemu Intel możliwe jest odtwarzanie filmów i multimediów doskonałej jakości H D. Nie skomali. Karta graficzna zapewnia także odpowiednią wydajność w grach. W grach typu Minecraft, C S, Global Offensive, League of... Grają całkiem bezpiecznie, przynajmniej nie, przynajmniej nie ma na okładce, nie wiem, Cyberpunka, bo wtedy by się dosłownie chyba popłakał. Idziemy dalej, szesnaście giga ramu, komfortowe użytkowanie, nie. Dysk marki S S D. <laughs> Monitor gamingowy, akcesoria w gratisie. Nie mogę. Matryca V A. Realistyczne, koro- <laughs> realistyczne kolory. Dobrze, że nie odwrócone, bo nie byłoby zbyt ciekawie. W zestawie jest klawiatura dla graczy, słuchawki dla graczy z podświetleniem. O mój Boże, model klawiatury T-Wolf? Wow, no wow! Podali model słuchawek, nie podają modelu klawiatury. Świetnie. Klawiatura T-Wolf cztery. <laughs> Idziemy dalej. Obudowa z podświetleniem. Dobra, już myślałem, że to jest zwiększenie, zwiększenie wydajności, że się świeci. Ale dobra, całe szczęście jest to zwiększenie, że jest airflow, co jest napisane. Że jest przewiewna i że niby działa wtedy lepiej. Okej, niech ci będzie sto minus dziesięć, gratis do wyboru. Możesz wybrać sobie do wyboru albo kabel Ethernet dwumetrowy, albo karta na Wi-Fi U S B. Najprawdopodobniej karta jest na więcej warta, więc wziąłbym, wziąłbym kartę, bo kabel metr kosztuje chyba jakoś poniżej złotówki, to kategorii szóstej, a kupienie dwóch takich złączek R J to jest też chyba coś w groszach. Bezpieczna wysyłka, rozbudowa zestawu, możesz dołożyć dysk tysiąc, ale nie można go dołożyć karty graficznej. Przynajmniej, przynajmniej nie napisałem tego wprost. Nie ma plomby gwarancyjnej. <laughs> Bo gwarancja się już skończyła jakaś osiem lat temu, ale dobra. No i pełna zawartość zestawu. Uff.
To był ciężki zestaw. Nie ukrywam. Przeraża mnie fakt, że ktoś to faktycznie kupił. Ktoś to faktycznie ten komputer kupił. To jeśli mam być szczery, najbardziej w tym wszystkim przeraża. I nawet nie będę porównywał, co można kupić na przykład, nie wiem, na X-Komie w tej cenie u Techliptona, bo nie warto. Po prostu nie warto się psuć sobie nerwów. Jeszcze, jeszcze jakiś jeden. Jeszcze jeden. Wow, ej, wow, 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 wow. Czyżby jakiś bohater odcinka? Obudowa typu gaming. Mamy faktyczne zdjęcia, jakiś faktyczny sklep. Wszystko w folii. U... Wow, czy to jakiś bohater odcinka? Nie, no ej, to jest chyba najbardziej le- legit sprzedawca, jakiego widziałem do tej pory. Kabelki, yo, kabelki ładnie po... Co? Ej, tu się jakiś ziomek faktycznie post... Wow, ej, ale szacun! Ej, szacun takie... O, dysk marki dysk, okej, nieważne. Ej, szacun takie ogłoszenie, co mamy w ogóle w środku? I piątka środek generacji, tysiąc sześćset pięćdziesiąt, szesnaście ramu, pięćset dysk, zasilacz. A jaki jest zasilacz, proszę pana? Hmm? A jaki jest zasilacz w środku? A, nie widać go nawet. Hmm, ale po kabelkach zgaduję, że, to, że jest to chyba jakiś silent, bo kojarzą mi się te kabelki, kolory tych kabel, kabel, kabelków z jakimiś S P C-kami. Nie żeby coś, ale okej. W sensie na pewno uczciwie, jakby generalnie wielki, gigantyczny plus dla tego ziomka, który ten sklep prowadzi, że pokazał jakby cały komputer. Dokładnie widać, co się w nim znajduje, jak to jest ułożone, stan w ogóle podzespołu widać bardzo ładnie, bo to wszystko jest praktycznie nowe. Patrzcie, macie nową tylko obudowę, to już jeszcze jest ta folia fabryczna. Na karcie też tutaj macie dalej folię. Jakby okej, komputer super stan, on jest, on jest na pewno nowy, z nowych części złożony. O, nawet jest data, a data legend. Okej. Nawet widać, wszystko tu widać ładnie w środku. Okej, tu naprawdę plus dla ziomka. Że nawet jakieś benchmarki porobił, bla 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 bla. Jeśli chodzi o cenę, to jeżeli ten komputer jest faktycznie nowy, to on wcale nie jest chyba w takiej najgorszej cenie. Bynajmniej zobaczmy, czy Lipton ma jakieś zestawy w tej cenie? O! Ma! O cholera, to w takiej cenie można taki komputer zbudować? Okej, to, okay, to, to się jednak niespecjalnie opłaca. <laughs> Okej, dobra, nieważne. Czyli tutaj też nie, nie mamy specjalnie jakiegoś, jakiegoś najlep-, jakiejś najlepszej wartości wydajność do pieniądza. To na pewno się należy wielki, gigantyczny plus tego ziomka, który ten sklep prowadzi, że pokazał, co się w tym komputerze znajduje. To jest na pewno gigantyczny plus, mamy realne zdjęcia. Tu w ogóle widzę, że jest chyba jakiś sklepik komputerowy w ogóle, albo jakiś lombard, bo wszystko mamy ładnie pokazane. No ale niestety, w tych cenach możemy zbudować o wiele lepszy komputer, ponieważ mam, mam tutaj na przykład Ryzena pięć cztery tysiące pięćset, który tą i pięć dziesiątej generacji zapewne zmiecie. Mamy tutaj na przykład, G, tam był chyba R X sześć tysięcy sześćset, który też na pewno od tego G T X-a tysiąc sześćset pięćdziesiąt zgniecie. RAM to RAM.
Tam nie wiem, jaki był RAM, nie było podanego taktowania, ale też pewnie był jakiś wolniejszy, bo i piątka dziesiątej generacji ogarnia chyba maksymalnie dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców, więc tam jest na pewno gorszy RAM. Ale pamiętajcie proszę moi drodzy, że sklep na tym musi jakoś zarobić. To jest jakby, no, w tym wszystkim najważniejsze, ale nadal gigantyczny, wielki plus dla tego ziomka, że w ogóle pokazał, co się znajduje w takim zestawie komputerowym. To na pewno jest wielkie, gigantyczne dla niego plus jeden. Ja wam dziękuję za, za ten dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że zobaczyliście może, jak wyglądają zestawy na Allegro. Jeżeli macie jakieś ciekawe może oferty na Allegro, jakichś takich naprawdę totalnie zrytych komputerów, ponieważ dzisiaj wybierałem totalnie losowo, to proszę mi je podeś-, podeślijcie na naszym Discordzie. Link do naszego kochanego Discorda jest w opisie. Zapraszam was również na streamy na moim pięknym, kochanym kanale. No i to w sumie tyle. Dzięki, do zobaczenia. Siema, hej, cześć. Pa, nara, cześć. Pa. A i subujcie kanał. Do zobaczenia. Siema. Mm? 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 Mm?